Poproszono mnie, żeby z okazji początku wiosny powiedzieć o czymś radosnym. Proszę bardzo. Naukowcy angielscy obliczyli, że wyjście do pubu stymuluje mózg bardziej niż malowanie obrazów. No to jest logiczne, przekonywujące i bez luk w rozumowaniu. No bo tak, idzie człowiek do pubu, siedzi sobie, sączy, podnosi się, siada, sączy i w pewnym momencie mózg zaczyna intensywnie pracować, stawia fundamentalne kwestie, roztrząsa żywotne zagadnienia i zadaje egzystencjalne pytania. Skąd ja znam tych ludzi, z którymi tu siedzę? Umysł dokonuje wtedy heroicznego wysiłku. Aha, to oni, kimkolwiek oni są. Później pojawiają się jeszcze bardziej ważkie pytania. Kim są te panie? Czy oprócz Ziemi istnieje życie we wszechświecie? A jeśli nie, to kto mi rąbnął fajki? Później w mózgu rodzą się pytania naprawdę głębokie. Gdzie zmierzam? No, znaczy, którędy do domu? I gdzie w ogóle mieszkam? Kiedy oni zdążyli zamontować w tej knajpie ruchome schody? Kto rozbujał to miasto? I kto mi wyciąga chodnik spod nóg? Dlaczego te płyty chodnikowe są takie twarde i po co one tak szumią? Dlaczego ludzie chodzą po ścianach? I w końcu w stymulowanym mózgu rodzi się fundamentalne pytanie. Czym by się tu przykryć? Bo mózg jest stymulowany wtedy, kiedy człowiek stawia sobie pytania. I nieważne, czy na nie odpowie. Liczy się szukanie odpowiedzi. To decyduje o rozwoju umysłowym mózgu, którego każdemu życzę. Zatem stymulujmy mózgi, byśmy mogli być mądrzy.